Tak, to będzie nagranie z cyklu Przewodnik po Bajkale czytany na żywo na miejscu nad Bajkałem. Stoimy przed skałą Szamanką, inaczej przylądek Burchan. To jest jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc Olchonu i całego jeziora Bajkał, odwiedzane przez wszystkich turystów przybywających na wyspę. Na sąsiadujący z miejscowością Cypel można dojść ulicą Puszkina. Najlepsza pora to wczesny poranek, gdy skały są pięknie oświetlone, oraz wieczór, wtedy zdarzają się spektakularne zachody słońca, albo spacerując wzdłuż wysokiego brzegu od cerkwi w stronę szamanki. Buriaci od wieków czcili to miejsce i otaczali je szczególnym kultem. Rdzenni mieszkańcy wyspy świętą skałę obchodzili w promieniu kilometra, by nie zakłócać spokoju zamieszkującego ją bóstwa, Ugute Nojon, pana Olchonu. Nigdy też nie osiedlali się w jej pobliżu. Ofiary składano wyłącznie od strony wody, gdzie znajduje się wejście do marmurowej pieczary, która przed laty była miejscem szamańskich obrzędów. Później ustawiono w niej ołtarz Buddy. Do dziś u wlotu zachowały się napisy w języku tybetańskim. Z biegiem czasu przylądek Burchan został uznany przez znawców za jedno z 9 najświętszych miejsc w Azji. Co 4 lata odbywają się tu spotkania szamanistów z całego świata, a sporadycznie przy cyplu można spotkać medytujących wyznawców różnych religii. Radiesteci potwierdzają, że miejsce to skupia niewiarygodne ilości energii. Zgodnie z wierzeniami na skałę nie wolno wchodzić, a kobiety nie powinny się do niej w ogóle zbliżać. Może to grozić bezpłodnością. Niewielka zatoka, to tam, z tamtej strony, z piaszczystą plażą na wschód od szamanki, to jedno z miejsc najlepszych do kąpieli w Huzyrze. A więcej w przewodniku Bajkał, przewodnik turystyczny.